Witam Was z tej strony Hodowla Zwierząt. Jak zawsze w tym odcinku zbierzemy sobie ogórki. Widzicie, jest bardzo gorąco, aż się trochę liście od ogórków podkładły, bo padało w nocy. Widzicie, kabaczki szybko rosną. Ładne się tu już tutaj porobiły. No dobra, zobaczymy, czy tutaj na początku są najpierw jakieś ogóraski. Słońce tak podświetla, ale te są jeszcze troszkę za małe. Weźmiemy te największe. Jutro znów będą kolejne. Tego możemy zebrać. Taki mniejszy, ale zawsze słońce trochę nie sprzyja, ale tutaj nie widzę. Podbierzemy troszkę, zobaczymy. Tu jest taki ładny. Nie są duże, ale takie najlepsze na kiszenie. Znów takie duże to takie przerośnięte też już nie są smaczne. Niektóre mogą być przerośnięte, bo wczoraj nie zrywałem. Jakoś nie miałem czasu. No i dzisiaj już mogą być niektóre przerośnięte. W nocy troszkę dopadało. Więc co sprzyja ogórkom, bo lubią bardzo mokro. Ładne, ładne ogóreczki. Zaraz pójdą do kiszenia. Widzicie, tu już są takie i jutro już będą. Troszkę mój cień przeszkadza. Jutro znowu będą już na zbieranie. No tu jest, widzicie, zawsze się jakiś schowa ogóras. Nie wszystkie się zawsze zauważy. Tutaj w tym gąszczu będzie najgorzej. Ale damy radę. Tego też możemy, bo będzie taki okrągły tylko. Nie będzie rósł wzdłuż, tylko wszerz. Tego tak samo. Czasami te takie troszkę mniejsze też dobrze zerwać, bo czasami do słoika brakuje jednego czy dwóch takich małych. No i wtedy trzeba <laughs> iść znów na pole, bo po co przekroić dużego, jak można małego wrzucić, nie? A jeszcze przecież urosną, zobaczcie, jakie ładne. Trochę to słońce nie sprzyja, ale damy radę jakoś. O, jest kolejny. Już jest ich kilka. Już się tak zagęściły mocno. Dlatego też zabierzemy i tego. O, widzicie, jakie tu grube. Może mój cień trochę przeszkadza.
O, widzicie, jakie ładne. Jednak dobrze było szybciej wsadzić te ogórki pod folię, bo chociaż są wcześniejsze. Są drugie dosiane, więc jak już te się skończą, to będą kolejne. O, widzicie, patrz, bym przeoczył takiego ogórasa. Na pewno jakiś przeoczę, bo to nigdy się wszystkich w 100% nie wyzbiera, bo gdzieś się pod liściem zawsze zawinie. Muszę uważać tylko, żeby ich tutaj nie nadeptywać. Kolejny ogóras. Jeszcze teraz można tak co drugi dzień zbierać, ale jak przyjdzie tak już połowa lipca, no to już będzie się codziennie zbierało, bo będą rosły. Dobra, tu już nie ma na razie. Tu jest trochę lepiej, bo mają mniej liści. A widzicie, ile ogórasów jest, ile jeszcze ich kwitnie małych. Coś będzie, za 3 słoiczki może akurat. Chyba ciebie też zbierzemy, ciebie zbierzemy. Nie wiadomo, czy jutro będę miał czas, żeby zerwać. A takie przerosty to już nie są dobre. No, widzicie, jaki tu byk. Te, co są już większe, to pójdą na mizerię oczywiście. Do obiadu. A jak jakieś jeszcze większe zostaną, jak o, widzicie tutaj, na mizerię będą akurat. Sam raz. A później można również w plasterki i również na konserwowe ogórki, czy coś w tym stylu, nie tylko w kiszone. No, takie małe są dobre, bo do słoiczków akurat. I już kończymy zbieranie ogórasów i pójdziemy do zwierząt. Widzicie, jak są takie grube, to też trzeba zabrać, bo one tylko będą wszerz rosły, a nie będą wzdłuż. I później też takiego wrzucić to albo jak taka ósemka się robi z nich. Jeszcze będzie ogórków tu na spokojnie. O, widzicie, tu są te drugie, co dosiałem, nie? To jeszcze nie mają tych kwiatków, ale no będą niedługo miały. Za jakiś tydzień, dwa już powinny się pojawić. Te jeszcze zostawię na jutro. Tego no już może mogę zebrać. Ciebie też wezmę. Idą już, widzicie, w trawę tam, ale to nie będzie przeszkadzało. Mogą sobie tam rosnąć. Tu jest ogóras. Tu zobaczcie, jaki bykol wyszedł. O! Nie są jeszcze takie przerośnięte, wiecie. Tylko jak już na ten czas, to takie ładne, duże są w miarę. Nie ma co zapeszać, ale są. Na razie jest dobrze. Dobra, to jeszcze za szybko.
O i tu jeszcze się schował ogóras. Ostatni, o, z dzisiejszego rwania chyba. Wiadomo, może jeszcze kilka przeoczyłem, bo widzicie, jest kawałek, ale to będą na jutro. I widzicie, jest trochę ich jest. Duże zostawimy z 2-3 na mizerię, tam to się ukisi. I już będą na mało słone, takie dobre ogóreczki. Dobra, zostawimy je. Jeszcze wam pokażę, jak marchewka jest duża. Nawet jest bardzo ładna. Króliki lubią sobie pochrupać. Dobrze teraz, bo w nocy dzisiaj padało. To ładnie nam tutaj ruszy. O, widzicie? Tak jak zawsze przerzadzam. O, takie ładne już są marcheweczki. Te to akurat są małe, ale są jeszcze grubsze, nie? Dobra. Ale naprawdę dzisiaj grzeje. Dostałem właśnie też ostrzeżenie, że ma być dzisiaj burza z gradem, ulewne deszcze i wichury u mnie. Dlatego tak mocno grzeje i duszno jest. Tylko że mi Bianka ogórasów nie wzięła. Masz, zjedz sobie marchewkę. No weź, ja jedną, ty drugą. O! Masz. No, jeszcze nie. A ja ogórasy do domu zaniosę i zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem, ale naprawdę słońce dzisiaj dogrzewa, jest tak duszno, że na pewno będzie jakaś burza. Normalnie aż nie da się wyrobić na tym dworze. O, gąski już tańcowały, jajko chyba, żeby znieść. A nie, to te młodziaki. Jak widzicie, te kaczki siedzą na tych dwóch jajkach. Czy je odsuwają. Wykluły mi się teraz przez ostatnie 2 dni kaczki francuskie, podrzuciłem pod te kwoki i nie chcą siedzieć na nich. No ale tylko na tych dwóch jajkach, tamta poszła się najeść, tak. Już nie liczę, że coś z nich będzie, tak sobie tylko siedzą, bo siedzą. Zobaczymy, czy tutaj jajo zniosły. Jakiś, bo tu czasami znoszą, nie zniosły. Gąski czekałem, zaraz im muszę chlebka dać, bo za chlebem czekają. Co tam, kucie? Niosą jajka ładnie. Ostatniego filmu w środę z inkubatorem to znów teraz dwa jajka wczoraj zniosły, dzisiaj raczej nie zniosą, jutro znów powinny znieść. Tak więc jakoś się trzymają.
Króliki jak na razie żyją, no gorączka im trochę dopieka. No i tak mam taki problem, że samica zajęczaka mi się nie chce zakocić. W ogóle coś mam jakiegoś pecha, że w ogóle samce nie chcą skakać na samicę. No i co jedyne tutaj się taka katastrofa stała, co miałem te trzy zajęczaki. Został tylko jeden samczyk, tamte dwie, nie wiem co im się stało. Pewnego dnia po prostu zaczęły się od razu wykręcać, nie wiadomo czemu. Były najedzone, dostały żarcie, nie było gorąco, a po prostu jakby wykręcały się i od razu upadły, nie? Nie wiem co im się stało. Czy to znowu ktoś obszeroczył czy coś, ale no nikt nie widział ich tutaj, nie? No i został tylko ten samczyk, też był taki lichy, ale widzę, że już mu się poprawiło. No i tą samicę próbuję wrzucić do samca, a samica chce, a samiec w ogóle nie chce na nią skakać i nie pokazuje zainteresowania, no. Jak wcześniej to którą samicę mu nie wrzuciłem, od razu chciał na nią skakać, a jak teraz samica właśnie się parka, to samiec nie chce. Tą samicę to 4 dni próbowałem zakocić, aż w końcu zakociłem. Mam tego właśnie zajęczaka. Jest tutaj ten Kalifornia i jest jeszcze ten boss. No i żadnemu się nie chce w ogóle skakać na samicę. Jedną samicę tą niebieską wrzuciłem właśnie do tego bossa. Sobie siedzą razem już z tydzień. Mówię, może akurat ją zakoci, nie? Tu jest ten samczyk, a tu jest ta samica niebieska. Może akurat coś działa. Ucieka. Zobaczymy. Czekałem za trawą, więc muszę im trawę urwać i... No i im podawać, bo są głodne chyba. Widzę, że te już się tutaj zaczynają tarmosić, więc muszę te samiczki odsadzić. Się zaczynają tutaj troszkę gryźć, więc prawdopodobnie już się parkają. Więc no, dorzucę je do samca innego i odsadzę je. Co nie Bianka? No. No i co? I to by było na tyle. No te gąska czasami znosi jajka, ale rzadko coś teraz mi znoszą. Ta młoda para z tamtego roku to już przestała znosić. Jak na razie tylko te starsze znoszą. I jeszcze wam pokażę te moje młode francuskie. Jedna garbonosa, co mi się wykluła. Tutaj są te kaczuszki, aktualnie są tutaj w takim pojemniczku. Dzisiaj je przerzucę do większego miejsca. Jest ich tutaj 7 i ósma jest tutaj. No bo troszkę się pomoczyła pod wodą, więc tu się suszy. No i tu są tamte kaczuszki. Tak więc te biegusy z tymi kurczakami z tymi zmieszam, wrzucę do jednego miejsca. Nie powinny się dziubać i tutaj właśnie wyczyszczę sobie na kolejne jajka. No i co tu chcieliście inkubatory, żebym wam pokazał. Tu jest właśnie ten żółty stary inkubator. Tu z tatą zrobiliśmy niedawno. Z takiego pudełka. Prawdopodobnie to był kanapnik. Tutaj mieliśmy taki regulator. No i włożyłem jaja. Tutaj jest na akumulator. Prostownik działa, tylko akumulator już się zepsuł. Chyba się rozładował, że po prostu tylko przez prostownik ten prąd idzie. No i widzicie, tu mam termometr.
No i pokazuję, jaką temperaturę, jak spadnie tam o 1 stopień czy 2, to się włącza i znów dobija temperaturę. Tu jest ten nowy, o którym był poprzedni film. Jak na razie działa. Odpukać. Tu jest mój najstarszy inkubator. Pierwsze filmy z inkubacji z kaczek właśnie nagrywałem. Nie pamiętam już, który to był odcinek, ale właśnie miałem go u siebie w pokoju. Tutaj mam kurze jajanioski. Tutaj te dwa gęsie i indycze jajo wczoraj wrzuciłem, a tamte 2 dni temu. No i tu są wszystkie odnioski, jest ich 58 i jak na razie są zalężone. Więc mam nadzieję, że coś z nich będzie. I tutaj mam jeszcze jeden taki inkubator, tylko go muszę umyć, bo już z niego jaja wyrzuciłem. No, gdyż się pół z niego wykluło i pół z tego. No i z tamtego tutaj dorzuciłem, że jest pełny. Proszę bardzo, jest jeszcze jedna francuska się kluje. Na wieczór się prawdopodobnie wykluje. No i tutaj tak poprzerzucałem te jaja. Upaprały się, bo jak wiadomo, kurczaki się klują, to czasami pobrudzą. No tak jak więc widzicie, jest 8 wyklutych francuskich. Jedna jest, no już się kluje, można powiedzieć. No i ta gąska to jest właśnie spod tych kaczek, co wziąłem to ostatnie, co było jedno gęsie jajo i jedno kacze, to się gąska wykluła, kaczuszka się nie wykluła. No i tu jeszcze wam pokażę, widzicie, groch ładnie się pnie po górze. Tu już się tak zawija, takie pętelki się robią. Tu jest ta fasola japońska. Tutaj jak widzicie miętę już oberwałem z dwóch krzaków, a tutaj jeszcze półtora krzaka mi zostało. Chcę, żeby tamta najpierw odeschła. Tutaj od selera te dolne liście poodrywałem i pociachałem i do zamrażalnika. Sam jak widzicie, kopor już tu wyrasta. Tak sobie go zasiałem, wiecie, jak się sieje nawóz, tak porzucałem i coś wyszło. Tutaj też również powyrastał. Gdzieniegdzie i dlatego tak nie hakam w tym, żeby właśnie ten koper trochę odbił. No zaczęła fasola ładnie kwitnąć, mam nadzieję, że coś z tego będzie. No i pomidorki już są ładne w miarę takie. Jestem w miarę zadowolony. Jak widzicie, są już takie ładne. Tylko czekać, żeby się robiły czerwone. Jak już zaczną się robić takie pomarańczowe, to je zabiorę do domu. Tylko jeszcze widzę, że rosną, więc nie będę ich zrywał. Ładne kwiatki dostaję, muszę te ślepe czubki poodrywać jeszcze, bo widzicie, wyrastają. Wystarczy jeden, góra 2 dni, już są ślepe czubki. Jak się nie wiecie, co są ślepe czubki, to są takie dodatkowe łodygi, znaczy no łodygi, góry, takie odrastają i one są w ogóle niepotrzebne. One tylko zabierają te najpotrzebniejsze soki pomidorom. No i jak nie będziecie ich odrywać, to będziecie na krzaku mieli dużo malutkich pomidorków, a nie takie, no wiecie, większe. Same takie, można powiedzieć, o takie wypierdki będziecie mieli.
A jak bo one zabierają właśnie ten sok, no i tak pomidor też nie rośnie. A jak będziecie to odrywać, to wszystkie te najpotrzebniejsze soki właśnie będą szły w te pomidory, w owoce, a nie w krzak. Bo one się, zanim by puściły te kwiaty, to najpierw się, wiecie, rozkrzewiają i puszczają właśnie w te łodygi, a nie w pomidory. I też pomidorów tak nie będzie. Tak więc no, trzeba poodrywać co jakiś czas, najlepiej tak co kilka dni, nawet można co tydzień oberwać. Tylko wiecie, nie można dopuścić, żeby były jak największe, bo tutaj raz nie zauważyłem, przy którym to pomidorze, o, tutaj był taki większy ślepy. No i tu troszkę usunął, trochę się tak zmizerniał pomidor, no ale jeszcze żyje. No i te ślepe czubki trzeba poodrywać, bo są niepotrzebne. No i co tu jeszcze zobaczymy? Papryka. Papryka jest do bani w tym roku. Mi się nawet nie chce jej hakać, bo jest tylko tam jedna. Reszta puściła kwiaty i nic z niej nie ma. No i tu jest ta kapusta. Kapusta już teraz nawet nie pryskam na razie, bo padało. Ale jak widzicie, jest pogryziona przez te robaki. Przez mszyce. Ale tu jest ta wcześniejsza, to się ładnie zawija. Mam nadzieję, że coś będzie z tego. No i są co? No i są malinki. Malinki już są. Ostatnio zabrałem tę szklankę, to mama już też w słoik włożyła na zimę. Są dobre malinki do zjedzenia. Tu jest rabarbar. Od dziadku dostałem dwa krzaki. Już w tym roku wkopałem i się przyjęły. No i tu są te, co były siane, świeże, więc tak one licho coś wyszły. Ale mam nadzieję, że coś z nich będzie. No. Tutaj też właśnie są te malinki. No i stawik nasz. Tu jeszcze jest cebula. Też jej się już nie hakam, bo zamiast ona rosnąć w korzeń, to w ogóle w korzeń nie rosła, kurczyła się wręcz. Tu jest ta z tamtego roku, co cebulę wsadziłem. No i czekam właśnie, będę miał z niej nasienie, pobiorę. Bo to nie była już dymka. W tamtym roku wsadziłem jako dymkę. No a że wsadziłem ją na piachu, na słabej ziemi, to praktycznie nie wyrosła. I w tym roku znowu ją wsadziłem. Te większe zjedliśmy, a te mniejsze właśnie dosadziłem, żeby były na nasienie. No i tu jest melisa. Ją już tutaj obrywałem. Ładnie już odrastają listki, niedługo znów będę zrywał. No i pora, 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 kochana pora, ładnie rośnie w tym roku. Nie ma co zapeszać, ale jest super. Jak na razie. No i dobra, ja będę kończył ten film. Jak widzicie, tu się te słoneczniki, również tutaj jest piękny żywopłot ze słoneczników. Słoneczników nam w tym roku nie braknie. No i dobra, jak już ten film jest bardziej o roślinach, no to wam pokażę od razu w szklarni, co się dzieje.
Tu są te sałaty. Jak wiecie, tutaj co była ta, przepraszam, kapusty, ta podwójna kapusta była. To przesadziliśmy, ją się przyjęła. To się ładnie zawija, tutaj ją widzę nie jedzą robaki. Pomidorki są ładne, niektóre są takie. Tutaj niektóre, widzicie, ładne okrągłe, niektóre podłużne. Tutaj mama wsiała koper ładnie i z tyłu tutaj rośnie, więc będzie do ziemniaczków. No i tutaj co jeden jeszcze są te, wiecie, to podobne do dyni. Nie pamiętam, jak to się znów nazywa, znów zapomniałem. Już nie chcę nawet myśleć. Tutaj prawdopodobnie wyszła seler z tamtego roku, znaczy przepraszam, ze 3 lat, bo dostaliśmy właśnie od babci takie seler i porę. No i ona tu, wiecie, przez zimę jeszcze sobie te kwiaty puściła, bo tu ciepło było w szklarni. O, widzicie, ślepy czubek jest. Puściła kwiaty, no i tutaj tak się rozsiała i patrzcie, że po 2-3 latach jeszcze ziarno dziś było i wyrosło ładnie. No i tu jest lubczyk, dwa te też muszę oberwać i pokroić, żeby było na zimę. Gorąco w szklarni, tylko muszę czymś tutaj zastawić, żeby kurczaczki nie wchodziły i nie wydziubały. Więc ja może tu oknem zastawię i będziemy kończyć ten film. Dobra, jakiś starym oknem zostawiłem, to raczej kaczki nie wejdą, kurczaki raczej nic tutaj nie zrobią, więc dobra, idziemy i będziemy kończyć ten film. Widzicie, kaczuchy rosną, kurczaszki też się fajne zrobiły. Tu są gąski tegoroczne, co może pokazywałem, siodłane garbonose. Są dwie i są dwie Francuzy młode, co jak widzicie bez lampy sobie biegają. Tak więc ja będę kończył ten film. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapki w górę. Prawie już mamy 4100. Jak na tą chwilę co nagrywam, to około 4 subskrypcji brakuje. Jeśli chcecie kolejny film, to po wbiciu 200 łapek w niedzielę pojawi się kolejny film o 22. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich. No i trzymajcie się, no i cześć.